Witam Państwa. Pragnę Państwa poinformować, że kasy starostwa w dniu 24 grudnia i 31 grudnia będą czynne krócej niż zazwyczaj, tylko do godziny 11. Spowodowane jest to tym, że nasz bank obsługujący nasze rachunki bankowe pracuje w tych dniach do godziny 12. Za utrudnienia bardzo przepraszamy. A z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu zdrowych, wesołych, pogodnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym. A na nadchodzący nowy rok życzę spełnienia wszystkich marzeń, sukcesów w życiu osobistym i zawodowym.
Drodzy mieszkańcy naszego powiatu tomaszowskiego, chciałbym życzyć Państwu z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszelkiej pomyślności, przede wszystkim spokoju, radości ducha i przeżycia tych świąt w rodzinnej, miłej atmosferze. Niech nowonarodzony Chrystus obudzi Państwu nadzieję na zbliżający się nowy rok. Wszelkiej pomyślności dla wszystkich mieszkańców miasta i powiatu.
Na zbliżające się święta składam Państwu życzenia przeżywania Bożego Narodzenia w zdrowiu, miłości, radości i ciepłej rodzinnej atmosferze. Kolejny zaś nowy rok niech będzie czasem pokoju, realizacji osobistych planów, zamierzeń oraz sukcesów zawodowych. Tego Państwu z całego serca życzę.
W życiu każdego człowieka są wydarzenia, które na trwałe zapisują się w jego pamięci. Narodzenie się dziecka jest jednym z takich wydarzeń. Zaś narodzenie Bożego Dziecięcia, które miało miejsce 2000 lat temu, zapisało się na trwałe w pamięci wielu osób. Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałabym przekazać najserdeczniejsze życzenia. Życzenia zarówno mieszkańcom miasta Tomaszowa, jak i całego powiatu tomaszowskiego. Życzę Państwu wiele łask od tego, który w tą najbliższą, zbliżającą się noc przyjdzie do Państwa. Życzę wiele miłości, życzę wiele radości, życzę ciepła rodzinnego i życzę zdrowia. Niech Jego łaska będzie z Wami zawsze. A w związku z tym, że tuż, tuż już zbliżający się rok nowy 2015, życzę Państwu, aby wszystkie Wasze plany, marzenia, wszystkie nadzieje się spełniły, bo to jest ważne, jeżeli człowiek jest spełniony. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego Nowego Roku 2015 składam Państwu najlepsze świąteczne życzenia. Niech te święta będą jedyne w swoim rodzaju. Niech okażą się tak piękne, jak jest to możliwe, a także niech przyniosą mnóstwo radości i szczęścia. Aby przy wigilijnym stole była rodzinna atmosfera, a w nowym roku spełniły się wszelkie marzenia i założone plany.
Szanowni mieszkańcy powiatu tomaszowskiego, z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku 2015 życzę Wam, aby upłynęły one w zdrowiu, szczęściu oraz rodzinnej atmosferze. Aby nowy rok 2015 przyniósł Wam wiele radości oraz spełnienie najskrytszych marzeń.
Szanowni Państwo, jest taki czas, który u schyłku roku wnosi do naszego życia jedne z najpiękniejszych polskich świąt – Boże Narodzenie. W tym szczególnym, przedświątecznym czasie życzę Państwu pełnego nadziei patrzenia w przyszłość, wiele spokoju i bliskości rodziny i najbliższych, a w szczególności codziennego doświadczania ludzkiej życzliwości i dobroci. Niech te święta będą dla Państwa wyjątkowe, zaś nowy rok obfituje w radość, w szczęście i uśmiech. Błogosławionych i wesołych świąt.
Witam serdecznie.
Składam jak najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszystkim mieszkańcom Tomaszowa i powiatu tomaszowskiego oraz jak najlepiej spędzonego czasu, okresu przygotowań do tych świąt w gronie rodziny, w gronie znajomych i szczęśliwego nowego roku nadchodzącego 2015.
Szanowni Państwo, uprzejmie proszę przyjąć noworoczne oraz świąteczne życzenia w imieniu moim oraz całej Rady Powiatu. Życzę Państwu świąt spokojnych, zdrowych i radosnych, a przede wszystkim, jak nasza tradycja nakazuje, świąt rodzinnych. Życzę Państwu, aby spłynęły na Państwa wszystkie łaski od nowonarodzonej dzieciny, a z okazji Nowego Roku życzę Państwu szampańskiej zabawy, oby ten nadchodzący rok był lepszy od tego mijającego, żebyście Państwo zrealizowali wszystkie wyznaczone przed sobą cele oraz spełnili Państwo wszystkie najskrytsze marzenia. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni mieszkańcy, z okazji Świąt Bożego Narodzenia przyjmijcie proszę najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt spędzonych w gronie najbliższych, przyjaciół, w gronie rodziny, daleko od zgiełku codzienności. Życzę Państwu, aby nowy 2015 rok był rokiem lepszy od tego minionego, aby wszystkie Państwa marzenia, niespełnione marzenia właśnie w tym nadchodzącym 2015 roku spełniły się w całości. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku.
Życzę wszystkim mieszkańcom naszego wspaniałego miasta, aby w te święta doświadczyli ciepła miłości płynącej od najbliższych, płynącej od może nieznanych, aby wszyscy razem mogli się uradować tym, że jesteśmy bliscy sobie przez fakt zamieszkania, przez naszą wspólną wiarę, przez naszą bliskość jako ludzi. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę, żeby miłość zakwitła w każdym sercu.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć wszystkim mieszkańcom właśnie tej miłej, ciepłej, rodzinnej atmosfery, wzajemnej życzliwości, zgody w rodzinie, zgody w sąsiedztwie, zgody w naszym mieście, aby nam te święta upłynęły bardzo, bardzo w świątecznej atmosferze przy wigilijnym stole. A ten nowy, nadchodzący 2015 rok był takim rokiem może nawet przełomu, przełomu na lepsze, aby nam się lepiej żyło, abyśmy byli ze siebie wzajemnie zadowoleni. No i wszystkiego najlepszego.
Klubowiczki z klubu FITAP składają Państwu najserdeczniejsze życzenia. Wesołych świąt! No i oczywiście szczęśliwego nowego 2015 roku. Życzymy Państwu oczywiście grubych portfeli i szczupłych sylwetek. Do zobaczenia.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz nadchodzącego Nowego Roku w imieniu swoim oraz zarządu Automobilklubu Tomaszowskiego składam wszystkim mieszkańcom naszego miasta, naszym sympatykom, członkom, sponsorom życzenia wszelkiej pomyślności, zdrowia, szczęścia, a w nadchodzącym nowym roku 2015 życzę, aby ten rok był lepszy, przyniósł ciekawsze historie i oby nie był gorszy od roku mijającego.
W dniu Bożego Narodzenia życzymy Wam marzeń spełnienia, żeby konie pod maską nie padały, żeby mandaty się nie sypały, zero awarii, opon nie do zdarcia, baku pełnego za grosik i autka lepszego cosik.
Życzy załoga sklepu motoryzacyjnego z ulicy Świętego Antoniego. Mariusz
i Czarek.
Witam zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, udanej zabawy sylwestrowej życzy wulkanizacja przy Legionów 13. Dla klientów stałych i nowych wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku 2015.
W imieniu kadry zarządzającej Ośrodkiem Szkolenia Kierowców Autobis z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć naszym klientom oraz współpracownikom życzenia zdrowych, miłych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkiego dobrego w nadchodzącym 2015 roku.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia sieć Pizzerii Fiero życzy Państwu zdrowych, pogodnych świąt w gronie rodzinnym, a w nowym 2015 roku spełnienia wszelkich marzeń i planów.
Szczęść Boże! Szanowni Państwo, mieszkańcy Tomaszowa Mazowieckiego i powiatu tomaszowskiego. W imieniu swoim, jak i również całej społeczności szkół katolickich w Tomaszowie Mazowieckim składam Państwu najserdeczniejsze życzenia. Zdrowych, spokojnych, radosnych i przede wszystkim rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Niech Pan Jezus Chrystus, który jest źródłem wiary, nadziei i miłości, obdarzy wszystkich Państwa wszelkimi łaskami, zarówno w czasie trwania świąt Bożego Narodzenia, jak i również w całym nadchodzącym 2015 roku. Z Panem Bogiem.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu dyrekcji oraz pracowników Powiatowego Urzędu Pracy mieszkańcom powiatu tomaszowskiego składam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, spędzonych w atmosferze rodzinnego ciepła świąt, a na nadchodzący rok życzę Państwu jak najwięcej sukcesów i jak najmniej trosk.